Teraz kolejny temat, czyli przebranżowienie. Trochę już powiedziałem o tych kierunkach studiów, które są potrzebne. Natomiast jeżeli idziecie do pierwszej pracy po studiach i macie właśnie jakieś tam projekty hobbystyczne i tak dalej, to ja tego nie traktuję tak naprawdę jako przebranżowienie, prawda? Dla mnie przebranżowienie to jest coś takiego, że pracujemy gdzieś w zawodzie jakimś innym niż programista i potem po jakimś czasie stajemy się programistą. No i takich osób w embedded jest trochę, przy czym najczęściej to jest przebranżowienie z innych e, takich e, zawodów, które są jednak z tym sprzętem związane. I na przykład e, często jest taka ścieżka, że najpierw e, projektujemy hardware, prawda, robimy jakieś P C B, czy jesteśmy takim pracownikiem, nawet e, takim magikiem od lutowania, prawda? E, no i poznajemy ten język C, mikrokontrolery i stajemy się programistami. E, tak samo możemy zaczynać od bycia testerem i prze-, przebranżowić się na programistę. To jest bardzo często spotykana ścieżka. E, no i też właśnie jako tester znamy ten hardware, prawda, podłączamy go w różnych konfiguracjach, jesteśmy biegli technicznie, czytamy różne tam, nie wiem, schematy, dokumentacje i tak dalej. No i to przebranżowienie jest właśnie proste. E, inną taką grupą zawodów, które no bardzo często, e, s-, przebranżawiają się na programistów embedded, to są różne zawody właśnie związane z mechaniką, automatyką, e, utrzymanie ruchu, serwisowanie, jakieś roboty przemysłowe, sterowniki P L C, maszyny C N C, druk trzy D, takie rzeczy. Osoby, które przechodzą z tamtych zawodów, bardzo często w ogóle ich nie, e, nie motywuje do tego nawet chęć większych zarobków, tylko sposób pracy, dlatego że takie osoby związane na przykład z maszynami, utrzymaniem ruchu, e, muszą na przykład na nocne zmiany gdzieś jeździć albo wyjeżdżać na miesiąc, powiedzmy, nie wiem, na drugi koniec świata, żeby jakąś halę produkcyjną postawić. No i, e, oni po prostu chcą mieć jakieś takie prostsze życie, prawda? Robić sobie, e, coś w jednym miejscu, żyć w domu, nie wyjeżdżać na jakieś takie delegacje długie. E, I właśnie im w tym ma pomóc, e, przebranżowienie na programistę niskopoziomowego. I szczerze mówiąc, e, mało znam osób, które przebranżowiły się z innych zawodów, e, które nie miały do czynienia z hardwarem. E, wydaje mi się, że dużo łatwiej jest po prostu pójść na jakiś bootcamp i przebranżowić się na frontenda, czy na, e, czy na przykład najpierw na testera, a dopiero potem na na embedded. Albo właśnie na frontend, na Java, na dotneta, na Pythona, na jakiś data science, prawda? To są właśnie takie kierunki, które najczęściej wybierają osoby do przebranżowienia, które nie mają tyle styczności z hardwarem. Jeżeli chodzi o właśnie takie osoby, które się przebranżowiły, a mają inną umiejętność, która też jest przydatna w projektach, prawda? No bo jeżeli umiesz projektować na przykład P C B albo właśnie jakąś mechanikę, obudowy, C N C, cokolwiek, to masz umiejętności, które w tych projektach też są przydatne. I po pierwsze, to może być twój plus przy zatrudnieniu, bo on, ktoś sobie pomyśli, no wezmę go na programistę, ale przy okazji mi tam czasami jakąś obudowę e, zaprojektuje, albo jakąś płytkę P C B, albo mi coś polutuje. To na pewno jest plus, kiedy wchodzisz do takiego projektu, bo po prostu jesteś wartościowym e, po prostu członkiem tego zespołu i masz jakąś umiejętność, której nikt inny nie ma. Ale trzeba tutaj bardzo uważać, bo znam takie przypadki, że osoby się przebranżowiły na programistów, a okazały się takie dobre właśnie w tych rzeczach, których nikt inny nie umiał, że bardzo mało programują i e, narzekają na to, że nie mają po prostu takiego postępu jako sami programiści. Więc niby dostajecie wtedy tytuł programisty, ale musicie bardzo uważać, żeby zajmować się programistycznymi rzeczami, żeby tak nie dać sobie wejść na głowę. Dobra, często przez ludzi bardziej związanych z hardwarem kod w embedded wygląda jak wygląda. Tak, ale w ogóle to jest trochę większy temat, prawda? Bo wydaje mi się, że kod w embedded wygląda jak wygląda też trochę e, dlatego, że mm, no, no bo zobaczcie, taki programista wysokopoziomowy, to on się musi właśnie szkolić tylko w programowaniu, a nawet jak jesteśmy już programistą niskopoziomowym, to my cały czas musimy, prawda, wiedzieć, z jakimi właśnie sensorami mamy do czynienia, co potrafi nasz procesor, e, mamy ograniczenia też no, języka, no bo powiedzmy, że taka Java potrafi dużo więcej niż C. E, no i to wszystko wpływa na ten nasz warsztat taki programistyczny. Poza tym też właśnie no, nie myślimy obiektowo, tylko proceduralnie i to wszystko się odbija na to właśnie, w jaki sposób kod robimy, ale z drugiej strony no my jednak potrafimy ten hardware właśnie, właśnie ogarnąć i też na przykład jak coś nie działa, jesteśmy w stanie to zdebugować, zrozumieć i e, sprawić, żeby to działało. Tylko często właśnie nam brakuje tego, te, tej takiej ostatniej fazy, tak jak mówiłem w tym poprzednim live'ie, że to, że coś działa, to bardzo dobrze, to jest pierwszy krok, ale nie kończ na tym swojej pracy. E, teraz jak masz coś działającego, no to właśnie to popraw, żeby to można było później e, używać i żeby to później przez długi czas tobie służyło. No, no i to jest właśnie taka rzecz, której bardzo często nie robimy. Co z programistami mid-senior, którzy pracują w C C plus plus, ale raczej na wyższej warstwie ab- abstrakcji, a chcą przeskoczyć stricte do embedded? Na jaki level taka osoba ma wskoczyć? To jest dosyć takie yy, Zależne też od projektu, od tego, gdzie trafisz. E, jeżeli ktoś jest seniorem w C plus plusie, ale nie ma doświadczenia z embedded, może uda ci się trafić na projekt, który jest w embedded i ma programistów, którzy są doświadczeni w embedded, przeszli niedawno na C plus plus, ale w samym C plus plusie nie mają doświadczenia. Wydaje mi się, że często są projekty, które na przykład robią C plus plus w embedded i brakuje im osoby, która jest seniorem C plus plus. No bo mm, ja na przykład samemu, jak byłem w projekcie C plus plusowym, no to ja przeszedłem z C, trochę tam poczytałem, wiedziałem co i jak, ale e, brakowało mi e, powiedzmy interakcji z taką osobą, która na przykład e, jest takim seniorem C plus plus i jak ona robi code review mojego kodu, no to e, mi po prostu pokaże, co robię źle, prawda? Bo e, tak, wtedy senior C plus plus i senior embedded się uzupełniają nawzajem, prawda? Bo jeden lepiej zna te rzeczy hardware'owe, drugi lepiej zna te rzeczy C plus plusowe i e, projekt po prostu idzie bardziej do przodu. A wydaje mi się, że ta część e, taka stricte embedded e, dla C plus plusowca, no to mm, wydaje mi się, że to wymaga tak naprawdę trochę wprawy, prawda? Bo sobie trzeba e, zdawać sprawę, czego nie mamy w C, a jest w C plus plusie. Czasami w ogóle nam to pomaga, prawda? Bo mamy takie, mamy taką wyobraźnię C plus plusowca, wiemy, co chcemy osiągnąć, ten język pozwala nam coś napisać tak zwięźlej i potem e, jak już nabierzemy trochę takiej wprawy, to próbujemy w C osiągnąć te same rzeczy, co w C plus plusie, co generalnie wychodzi na plus. E, więc wydaje mi się, że trzeba po prostu złapać doświadczenie w jakichś projektach komercyjnych w C i jako C plus plusowiec, który, e, któremu brakowało temu embedded, zdobywasz doświadczenie z samego e, hardware'u i jesteś wtedy seniorem C plus plus embedded. E, no ja tak, ja tak to widzę przynajmniej. Z tym utrzymaniem ruchu. E, Kamil, tak, to jest dosyć częste. Ja znam trochę osób, które właśnie znają ten ból, po prostu na początku to jest fajne, a później po prostu człowiek staje się coraz starszy i chce, chce po prostu gdzieś zapuścić korzenie, prawda? No, te, taką drogę dużo osób przechodzi i to jest e, normalne. E, Okej, teraz e, właśnie ja mówiłem trochę o tych bootcampach, prawda, że dużo osób idzie do programowania, przebranżowia się na programistę z zupełnie innych zawodów. E, natomiast ja nie słyszałem o czymś takim jak bootcampy embedded. No i bootcampy same w sobie, one mają taką konsekwencję, że bardzo dużo osób aplikuje na stanowiska juniorskie i słyszałem informacje na przykład od frontendowców, javowców, że trudno się dostać do pracy. E, Natomiast ze środowiska embedded słyszałem, że brakuje rąk do pracy, czyli tego takiego przesycenia rynku juniorami jeszcze nie ma. I wydaje mi się, że bootcamp embedded jest takim dosyć hardkorowym zadaniem, powiedzmy, do zrobienia, no bo jednak ta część hardware'owa jest też bardzo trudnym elementem do nauczenia osoby, która nie miała z tym wcześniej do czynienia. I to jest tak naprawdę no, drugie tyle roboty co software. No wiadomo, że e, wtedy tego software'u na takim poziomie, właśnie na tych warstwach abstrakcji i tak dalej, jak e, byśmy e, nie uczyli, ale e, wydaje mi się, że to jest jedno, jedna z przyczyn, dlaczego ta branża embedded nie jest taka przesycona. No a z drugiej strony trzeba przyznać właśnie, że e, jednak pracy w tym embedded jest też e, dużo mniej. E, no bo tak naprawdę w ostatnich latach te firmy z zachodu zaczęły, e, mm, zaczęły przychodzić do Polski ze swoimi projektami i jest coraz więcej e, embedded i coraz łatwiej jest zdobyć też pracę jako programista embedded, ale na przykład jak ja zaczynałem, to żeby robić na mikrokontrolery, to praktycznie były takie małe firmy tylko, albo jakieś startupy, albo firmy, które na przykład robią jakieś takie małe rzeczy, natomiast nie było jakichś takich dużych graczy. A to się zmieniło na przykład właśnie e, gdzieś z Niemiec, z Europy właśnie i z, z Ameryki e, przychodzą duże firmy, które e, outsourcują do Polski projekty i dużo łatwiej jest znaleźć pracę w takim właśnie stricte embedded. Wydaje, wydaje mi się właśnie, że ten rynek programistów embedded jest, jest dużo mniej przesycony niż w przypadku takiego programowania wysokopoziomowego. No i to też może być dobra informacja dla osób, które lubią się takimi rzeczami zajmować.